Cześć, z tej strony Mikołaj Kaczmarek. Dzisiaj opowiem Wam o rozwiązaniu, jakim są rolety rzymskie na okna dachowe. Zaczynajmy! Taką roletę rzymską możecie znaleźć między innymi w hotelu Shops Residence w Poznaniu. Znajduje się on na ulicy Kramarskiej obok Starego Rynku, więc naprawdę warto go odwiedzić. Jeżeli chodzi o działanie systemu, jest one bardzo zbliżone do tego, które znamy z konwencjonalnej rolety rzymskiej. Zresztą mogę Wam je pokazać. Mamy tutaj dokładnie dwa typy rolet, o których mówię. Pierwszy z nich to zwykła roleta rzymska. Jest on, dekoruje ona to małe, małe prostokątne okienko. Jak widzicie, po bokach nie ma tutaj żadnych prowadnic. Tkanina i system są przy, przymocowane do sufitu i nic więcej nie ogranicza tkaniny, a jak tylko, jak tylko regulacja jej wysokości. Jeżeli chodzi o, za to o tą roletę, mamy oprócz systemu, który jest przymocowany także do ściany bądź do sufitu, jest ten, ten sam typ montażu, a mamy tutaj prowadnice aluminiowe, które wraz z rolkami, które znajdują się tutaj, możecie je tak zauważyć z bliska, oraz sznureczkami, które regulują wysokość rolety, przyciągają ją wręcz do skosu i przez to dzięki temu bardzo ładnie ona nam przylega i w ogóle może funkcjonować. Mamy tutaj także napinacz koralików, gdyż w tamtym tutaj jest wykorzystywany tylko obciążnik plastikowy, który, który dzięki temu nie powiewa on nam na wszystkie strony. Tutaj, aby sznurek nie zwisał dokładnie w tym miejscu, po, potrzebny jest plastikowy napinacz, który jest wykonany z przezroczystego plastiku i praktycznie go nie widać. Jest on bardzo dyskretny. Takie rolety są stosunkowo niedrogim wyjściem dla okien dachowych. Tak jak tutaj, o godzinie, jest aktualnie godzina jedenasta dwadzieścia i światło pada bezpośrednio do pokoju. Zresztą zobaczcie. Tam znajduje się nasze słońce. Tutaj, yy, chcąc nie chcąc, by, by, gdyby nie, gdyby nie nasza roleta, światło nie dawałoby wytrzymać.
Dzięki niej otrzymujemy delikatny półmrok. Jest tutaj zastosowana tkanina przyciemniająca, więc zaciemnia, blokuje około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent wpadającego światła. Jest to stosunkowo dużo, jeżeli chcemy się wyspać. Jeżeli zapytacie o bezawaryjność systemu, to został on już przetestowany przez dziesiątki gości hotelowych i naprawdę ani razu nie zdarzyło się, aby cokolwiek tutaj przestało dawać cień. Dziękuję Wam za obejrzenie tego krótkiego filmiku. Więcej o tego typu dekoracjach okiennych możecie przeczytać na naszej zakładce rolety dachowe na stronie w w w kropka małgorzata kropka poznań kropka p l. Dzięki.